Hejka kochani, w dzisiejszym odcinku.
Gdy ci smutno, gdy
Jezu, jak głośno! Dobra, w dzisiejszym odcinku. Oh no, no, no. W tutejszym odcinku będzie takie dziwne, mówiąc prawdę. Muszę na chwilę zatrzymać. Okej. I tutaj mam te swoje TikToki. To proszę wejdźcie tutaj, bo ja naprawdę tutaj bardzo haruję dla was. Na przykład jak z tym.
Ej, podasz hasło do Wi-Fi?
It's M to the B, it's M, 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 M to the B, it's M to the B, it's M to the B, bang.
Ej,
Więc no, dawajcie mi lajki, obserwują, followki mi dajcie.
Ja pierdolę? Ja
No więc proszę, dawajcie mi.
The B, it's M to the B, it's M, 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 M to the B.
No. I proszę, tam jestem ja. Ja mnie ładnie wyszło to zdjęcie. Ale proszę, dajcie mi, bo na YouTube'a też to wejdzie. Właśnie teraz jest. Tak. No więc dobra, więc no, ja tutaj tak. I teraz robimy haka, ja tylko link w opisie będzie. Tutaj to pierwsze www.bonusy do Movie Star Planet. Tutaj jest to. No. Więc wejdźcie tą stronę, link macie w opisie. A ja teraz muszę wam oczyścić umysły, bo nikt nie wie, jak ja mam na imię. Po pierwsze, ja nie jestem Klaudia jakaś Derka, tylko Jessica Derka, bo jestem teraz na koncie mojej siostry Klaudii Derka. Ona też nagrywa na YouTubie, ale ja jej pomagam i czasami słychać Klaudię albo mnie Jessikę, więc proszę subować nasz kanał. Poradniki do gier.
Subskrybować, dawać lajki. To był taki mały ogłoszeniowy filmik z linkiem w opisie, więc teraz pa! Ucz się.